Witajcie! Dzisiaj omówimy bardzo prostą, ale też ważną na maturkę zasadę, zasadę Darboux. Musimy mieć funkcję ciągłą na przedziale domkniętym AB oraz musimy mieć spełniony warunek, że na krańcach tego przedziału funkcja przyjmuje wartości różnych znaków. Czyli na jednym krańcu będziemy mieli wartość ujemną, a na drugim krańcu będziemy mieli wartość dodatnią. Może być też oczywiście na odwrót, czyli tutaj moglibyśmy mieć wartość dodatnią, tutaj moglibyśmy mieć wartość ujemną i funkcja mogłaby sobie iść tak. Jeśli te założenia są spełnione, to wewnątrz tego przedziału będzie jakaś liczba, jakiś argument, która jest miejscem zerowym. No bo skoro funkcja jest ciągła na tym przedziale, to na tym przedziale można ją narysować bez odrywania ręki. Czyli skoro tu jesteśmy pod osią, a tutaj jesteśmy nad osią, to możemy śmiało pociągnąć linię i nieważne, czy pociągniemy ją tak, jak ta czarna jest narysowana, czy pociągniemy ją tak, czy pociągniemy ją tak, musimy jakoś przeciąć oś x-ów, czyli gdzieś będzie miejsce zerowe. Zasada brzmi tak, spróbujmy na nią zrobić trzy zadanka, takie jakie mogą się pojawić na maturze. W pierwszej funkcji, tu mi się trochę przesunęło, w pierwszej funkcji spróbujemy pokazać, że mamy dwa miejsca zerowe, w drugiej funkcji i trzeciej pokażemy po jednym miejscu zerowym. Lecimy. Jeśli mamy funkcję f od x, widzimy, że to jest jakiś wielomian do szóstej. Można by nawet próbować znaleźć te miejsca zerowe, ale jak macie tak dużą potęgę i macie pokazywać tylko, że one są, nie znajdować, tylko jest napisane wykaż, że mamy te miejsca zerowe, nieważne ile one wynoszą. No to zobaczmy. Możemy sobie policzyć f od 0. F od 0, te współczynniki się skasują, mamy po prostu minus 2. To jest oczywiście przykład, a jakby ktoś miał wątpliwość. Musimy teraz znaleźć jakieś x, które dadzą nam wartość dodatnią. Spróbujmy sobie f od 2. Dla dwójki mamy 2 do szóstej minus 4 razy 2 do drugiej plus 3 razy 2 minus 2. 2 do szóstej to jest 64 minus 16 plus 6 minus 2. Mamy tutaj, z tego mamy minus 10, czyli mamy 54 minus 2 to jest 52. Mamy dla zera wartość ujemną i mamy dla dwójki wartość dodatnią, czyli między nimi będzie miejsce zerowe. Skomentujemy to następująco. Skoro f od x jest ciągła, możemy dopisać w nawiasie, dlaczego jest ciągła, jest wielomianem, a każdy wielomian jest ciągły, jest wielomianem na przedziale domkniętym 0,2 oraz f od, i tutaj wstawimy nasze 0, które znaleźliśmy, razy, dam brzydko gwiazdeczkę, razy f od 2 jest mniejsze od 0, to z tego wynika, że istnieje t należące do przedziału 0,2 dla którego f od t równa się 0. I taki komentarz chcecie dać na maturze, czyli chcecie zawrzeć trzy rzeczy. Chcecie powołać się na to, że funkcja jest ciągła, ewentualnie dopisać czemu. Chcecie napisać, na jakim przedziale jest ciągła. Chcecie pokazać, że dla tych wartości, dla których znaleźliście, mamy raz jakby wartość ujemną, raz wartość dodatnią, czyli ich iloczyn będzie mniejszy od zera. No i tutaj piszemy zawsze, że z tego będzie wynikało, że w takim razie na tym przedziale mamy jakieś miejsce zerowe. Jakbyśmy chcieli pokazać drugie miejsce zerowe, to byśmy musieli pokazać jeszcze, że dla jakiejś liczby mniejszej, na przykład od zera też będziemy mieli wartość dodatnią i spróbujemy to sobie zrobić dla minus dwójki. Dla minus dwójki będziemy również mieli 64, minus 16, tym razem będzie minus 6 i minus 2. Natomiast dalej będziemy mieli tutaj minus 24, czyli będzie 40. Napisalibyśmy jeszcze raz ten komentarz, tylko zmienili oczywiście, że byłby tutaj przedział od minus 2 do 0 i mielibyśmy kolejne, i tutaj też, że byłoby minus 2, 0 i mielibyśmy udowodnione, że między minus 2 a 0 jest kolejne miejsce zerowe. Dobra, próbujemy sobie teraz zrobić przykładzik ten z logarytmem. On może być minimalnie trudniejszy. Chcemy wykazać, że funkcja ma miejsce zerowe. Mamy podaną dziedzinę, że jesteśmy od 0 do 3. Myślimy o tym, że to już nam pokrywa warunki z logarytmu, bo wewnątrz logarytmu nie możemy mieć argumentów ujemnych. Co łatwo się policzy? Tak naprawdę liczby z tego przedziału, które łatwo policzą logarytm, to jest tylko jedynka i dwójka. Jesteśmy wręcz na nie skazani. Policzmy sobie. Mamy f od 1, to będzie 1 plus logarytm o podstawie 2 z 1. Ten logarytm to jest 0, no bo do jakiej potęgi podnieść dwójkę, żeby dostać jedynkę? Do zerowej. Mamy 1. To jest dobra informacja, bo mamy dodatnią, natomiast dla dwójki będziemy mieli jeszcze więcej. Musimy pomyśleć kreatywnie, jaka jeszcze liczba oprócz tych ładnie policzy ten logarytm. Ano oczywiście na przykład 1 druga albo 1 czwarta. Spróbujemy z tą mniejszą, żeby mieć większą szansę, bo zobaczcie. Liczymy sobie f od 1 czwartej, mamy 1 czwartą plus logarytm o podstawie 2 z 1 czwartej. Może się przesiądę jednak na czarny marker. Pyk, pyk, pyk. I mamy tą 1 czwartą.
I teraz liczymy logarytm. Do jakiej potęgi podnieść dwójkę, żeby dostać 1 czwartą? 2 do drugiej dałoby nam 4, a skoro mamy 1 czwartą, to to będzie minus. 2 do minus drugiej da 1 czwartą, więc ten logarytm był na minusie. Mogliśmy sobie to wyobrazić, że chodzi o ułamki, jakbyśmy znali wykresy funkcji. Jak sobie wyobrazicie logarytm, to on ma punkt stały w jedynce, to jest jego miejsce zerowe. Skoro podstawa jest większa od 1, to to jest funkcja rosnąca, czyli idzie jakoś tak. Czyli skoro potrzebowaliśmy wartości ujemnej, żeby tego x wciągnąć na minusy, no to musieliśmy brać x z tego przedziału. I tutaj mamy minus 1 i 3 czwarte. Piszemy nasz komentarz. Tu go skopiujemy. Skoro f od x jest ciągła i napiszemy, że jest sumą funkcji ciągłych, no bo jest sumą jakby funkcji liniowej i logarytmu, a każda z nich jest funkcją ciągłą. Jest sumą funkcji ciągłych na przedziale i powołamy się na te liczby, które znaleźliśmy. Znaleźliśmy 1 czwartą, czyli 0,25 oraz 1. Oraz f od 0,25, czyli od naszej 1 czwartej i od jedynki jest mniejszy od 0. To z tego wynika, że istnieje t należący do tego przedziału od 0,25 do 1, dla którego f od t jest równe 0. Mamy ogarnięte to zadanko. Wykazaliśmy, że nasza funkcja ma miejsce zerowe. Lecimy sobie dalej do ostatniego. Mamy pyk. Mamy pyk. Tutaj na szybkości. Pyk, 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 pyk. Skasujemy jedyneczkę. To jest numer strony, bo się generuje. W sumie zapominam tego wyłączyć. I lecimy. Wykaż, że funkcja ma miejsca zerowe. Mamy f od x równa się sinus x minus x kwadrat minus 1 setna. Tutaj też musimy sobie odpowiadać na pytanie, co będzie zerowało naszego sinusa. Liczymy sobie f od 0. F od 0 to będzie sinus z 0 minus 0 do kwadratu minus 1 setna. Sinus 0 to jest 0, czyli mamy minus 1 setną. Potrzebujemy teraz wartość dodatnią i spróbujmy w takim razie dać sobie może pi szóstych. Obliczmy sobie f od pi szóstych. Pi szóstych mieści się w tym przedziale, no bo pi to jest 3,14, czyli mamy mniej więcej 3,14 na 6. To jest około 1 drugiej. 1 druga jest w tym przedziale. Mamy wtedy sinus pi szóstych minus, tutaj już nie mogę przybliżyć, więc piszę nasze pi kwadrat na 36 minus 1 setną. I teraz sinus pi szóstych to jest 1 druga minus pi kwadrat 36 minus 1 setna. Co robimy dalej? Doprowadzamy do wspólnego mianownika, żeby jakkolwiek to porównać. Mamy 18 minus pi drugich na 36 minus 1 setna. Pi kwadrat to jest w przybliżeniu 9. Nawet jak założymy, że to jest 10, no to to będzie mniej niż 18. Czyli tutaj zostaje nam około 8 36. 8 36 jest na pewno większe od minus 1 setnej. Czyli to coś jest dodatnie, to jest to, czego szukaliśmy. Więc teraz też byśmy napisali nasz komentarz, że skoro f od x jest ciągła, pyk, skopiujemy. Skoro f od x jest ciągła, tutaj też jest sumą funkcji ciągłych, to jest oczywiście różnica, ale tak naprawdę różnica, czyli odejmowanie, to jest dodawanie, tylko że liczb przeciwnych, liczb na minusie. Możemy ten komentarz zostawić bez zmiany. Tutaj nasz przedział, który nas interesuje tym razem, to jest przedział od 0 do pi szóstych. Teraz możemy powiedzieć, zmienić ten komentarz. Tutaj napiszemy sobie ręcznie tym razem oraz wiemy, że wartość funkcji dla 0 razy wartość funkcji dla pi szóstych, to jest szósteczka, będzie mniejsza od zera. To z tego wynika, że istnieje t należące do przedziału od 0 do pi szóstych, takie, że będzie to miejsce zerowe naszej funkcji. Więc jeśli macie jakieś funkcje typu logarytm, sinus, cosinus, to musicie myśleć o tym, co się ładnie policzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapamiętajcie tu, bo to jest w wymaganiach maturalnych. Może się pojawić i życzę Wam dobrego dnia. Do usłyszenia.